Cześć, to znowu ja i znowu na kanale Red Ninja. <laughs> Same zgadnijcie. Jaki tytuł? Największa wada aplikacji Musically. Co wam powiem, jeśli by ta aplikacja byłaby na moim telefonie, to by ta aplikacja zepsuła mój telefon. Już wam powiem największą wadę. Ilość zabieranej pamięci wewnętrznej tej aplikacji jest ogromna, jest większa niż gra. GTA San Andreas zabiera tylko 2 GB, a Musically zabiera ponad 4 GB pamięci. To jest największa wada właśnie w Musically. Co powinien zrobić? Powinien zrobić wersję light, które wideo powinno zabierać nie więcej niż 1 MB, a sama aplikacja by zabierała około 12 MB. Ale nie aż tak, aby to przekroczyło ponad 100 MB. Już na jednym telefonie mojej siostry LG K10 właśnie te Musically zabrało 4,257 tysięcy gigabajta pamięci i ten telefon ma tylko 3 gigabajty, a wcześniej miał 7. O nie. A, no tak, no ale dalej. Jeśli byłoby Musically wersji light, to by było więcej, bo nie wiem, czy byłoby więcej pobrań, ale byłoby więcej wideo do przechowywania za pomocą Musically. Nie ma mowy, ja nie będę grał tam. No tak, ujście. Ja nie uruchomiłem tej aplikacji. Ja nie mówię do siebie, a czas to laptop uruchamia znowu tą aplikację. Okej. Nie. Dość? Nie. Nadal. Dlaczego nagranie się przewróciło do góry nogami? Nie. Tylko, że jak oglądacie właśnie odcinek vlogowy Robert na Ninja Polska, to widzicie, że ja jestem po tej stronie. Nie, a widzicie, że jestem po tej. Jeśli jestem po tej, to ja jestem prawą. Jestem prawa, a ja wam pokazuję, że jestem w lewo. A jak jestem tu, to pokazuję, że jestem w prawo, a nie w lewo. To jest właśnie logika odbijania lustrzanego telefonu. Ach. No tak.
I tak? Nie. Przestań się uruchamiać. To cały czas się uruchamia ta aplikacja. Ile razy się ty uruchomisz, ty? Ta aplikacja się uruchamia tak dużo razy. Kompletnie dużo razy. Ona nie przestanie się uruchamiać. Okej. Co teraz? Nie zapomnijcie. Jedyne telefony, które mają system 64-bitowy, to są telefony flagowe, czyli Samsung Galaxy S8 ma taki system. A nie LG K10, bo jest ze średniej półki, nie jest flagowym telefonem.
No a wyciąganie oszczędności? To jest dopiero.
I tak. Nie, dlaczego? Nie, myślałem, że ja mam taki. Dobrze. Teraz czekaj, takie wyzwanie sobie wymyślę na kanale Red Ninja. Czy wam uda się pobić nowy rekord najpopularniejszych filmików Red Ninja? 100, nie. 100 wyświetleń. Jeśli to przekroczycie, to czas, to nie wiem, czy coś nagram z nim, bo muszę się z nim pogodzić. Uch. No tak. To już mi zabrało 200 megabajtów. Jest to, co teraz nagrywam.
Hello everyone, welcome.
Ty już nic nie mów, ty! Człowieku. Okej. Na pewno będzie ten. Okej. Okej. Czekaj, czy memu... A nie. To jest...
To ja ten.
Wspierające dobre samopoczucie, wytrzymałość na stres, odporność.
Nie, a nie, ja tego nie mogę zrobić tak. Ja muszę ten.
Zaczynam każdy dzień.
A co to? Czekaj. 6 minut. Nie, tu są, to są.
Tarczyński? What dziewczyny z Polski. So sucha, so krucha. So przekąska.
I kto idzie? Okej.
It is so
Okay. To chcecie zobaczyć na kanale Super Mario World.
Najlepsza na świecie.
Ja mam emulator, nie.
Jesz lepiej, żyjesz lepiej.
A, już. Mam emulator. SNES-a. Nie. Nie spadnij. Tego nie próbuj. Nie. Spadające poduszki, oczywiście. Widzieliście moją rękę. Okay.
Wielkanoc smakuje najlepiej.
No.
Uwaga, teraz na Allegro.
Ta poduszka chce mnie zabić.
Do domu i ogrodu od 50 zł.
Nie.
Mop obrotowy
Nie popełnia samobójstwa. Nie, po prostu to jest niby. Wszystko jest na niby. Okej. Okay. Nie zaczynaj się. Ach. Będzie odcinek Super Mario World.
Dodać skrzyni.
Z dźwiękiem czy bez dźwięku? Abym nie dostał praw autorskich na Red Ninja, to wrzucę bez dźwięku, ale będę rozmawiał. To będzie koniec. Nareczka.